Cześć, tutaj Zenciak i słuchajcie, nie będę was okłamywał, ale jest źle. Jest źle z serwerem, z moim serwerem Z H C kropka P L. Nie mam pojęcia, co robić, e, ponieważ wczoraj o północy e, wywaliło bazę danych, wywaliło logowanie i każdy mógł się zarejestrować na mój, na mój nick. Na szczęście nie, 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 mnie akurat nie było w domu teraz, wtedy, ale administracja szybko zareagowała, e, pobanowała wszystkich i, i, i się udało jakoś, żeby edycja aż tak nie ucierpiała. E, każdy mógł się po prostu zalogować na mój nick, się włamać i, i, i tak się właśnie stało. Wywaliło całe logowanie, więc trzeba się na, na nowo rejestrować. E, wywaliło userów, czyli schowek jest od nowa, punkty są od nowa, coinsy są od nowa. I słuchajcie, chciałbym was mega za to przeprosić, nie? Naprawdę, słuchajcie, ja nie mam słów, które bym chciał powiedzieć, żeby was po prostu przeprosić za to, bo wiem, że ludzie, którzy grają tutaj i tracą swój czas, yy, stracili go naprawdę teraz bardzo, no parę dobrych dni stracili, nie? Yy, rangi zostały. Yy, szczególnie też chciałbym przeprosić ludzi, którzy w sumie też jakąś rangę kupili, yy, bo kurde, no też jednak jeszcze wydali pieniądze na ten serwer, a, a tu się tak stało. Yy, chciałbym was za to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przeprosić yy, i prosiłbym was o łapkę w górę. Okej, to jest gł-, to, to jest trochę, to jest takie sztywne, że proszę o tę łapkę w górę, ale słuchajcie, chcę, żeby jak najwięcej osób zobaczyło ten film. Yy, wszyscy, żeby większość graczy Z H C zobaczyła ten film. Yy, no bo słuchajcie, no powiem szczerze, że brak mi słów, co, co tu się stało. Yy, nie chcę kończyć edycji, nie chcę kończyć edycji, chcę, chcę ją poprowadzić chociaż do końca miesiąca, żeby była. Yy, no, słuchajcie, starałem się, starałem się, żeby było wszystko, wszystko dobrze. Ale no, na tą rzecz nie miałem wpływu nawet. Nie wiem, jak to się stało. Nie mam żadnego zapisu MySQL. I słuchajcie, po prostu no, nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, co mam zrobić. I jedyną sensowną dla mnie opcją albo było zakończenie edycji, chociaż to by był najgorszy chyba pomysł, bo nie chcę, żeby ludzie po prostu, e, co kupili właśnie jakieś rangi, stracili jakiś czas. Nie chcę, żeby po prostu czekali znowu na nową edycję i, i, i ten, i żeby po prostu musieli czekać właśnie, e, i stracili pieniądze. Także nie, nie zrobię nowej edycji, ale, e, zrobiliśmy tak, że sk-, jakby skoro reset punktów jest, to zrobiłem tak, że pierwsza osoba, która wbije top jeden, albo top, dobra, pierwsze osoby, które wbiją top trzy punktów, do, słuchajcie, soboty dostają ode mnie, nie wiem, pizzę, swagera, możecie sobie wybrać, możecie sobie wybrać. Yy, także słuchajcie, słuchaj, no kurde, proszę was, żebyście po prostu weszli na Z H C kropka P L, weszli na mój serwer, grali dalej. S-, kieruję to do moich stałych widzów i stałych właśnie graczy. Oh, przepraszam, po prostu przepraszam, okej? Dziękuję.